Proszę Państwa, dzisiaj Światowy Dzień Godnej Pracy. Ten dzień zaowocował tym, że przedstawiciele Związku Zawodowego Solidarność Sekcji Handlowej protestowali przed Sejmem, zorganizowali pikietę o godną pracę i płacę, szczególnie w sklepach wielkopowierzchniowych. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ i dlaczego z nami tyle kobiet? Ponieważ 70% osób zatrudnionych w sklepach wielkopowierzchniowych to kobiety, które chcą godnie pracować, które nie chcą dźwigać, przede wszystkim chcą godnie zarabiać, aby móc utrzymywać swoje rodziny. Ja z tego miejsca, zanim oddam głos panu przewodniczącemu, chcę zaapelować do pani premier Kopacz, która nieustannie podkreśla to, że jest kobietą. Pani premier, dzisiaj, szczególnie w tym szczególnym dniu, apeluję o to, aby pani zainteresowała się losem kobiet zatrudnionych w Biedronkach, w Lidlach, w dyskontach. Ich pracą, ich płacą, aby te kobiety nie zostały pozostawione same sobie. Aby rzeczywiście odczuły to, że kobieta wspiera kobietę, kobieta nimi się interesuje, tak, aby tworzyć im godne warunki zarobkowania.
Dziękuję. Proszę Państwa, prowadzę sekcję krajową pracowników handlu, w której zrzeszamy prawie wszystkich pracowników, nie wszystkich, tylko pracowników prawie wszystkich sieci handlowych w Polsce, gdzie warunki pracy strasznie się pogarszają. Na przestrzeni 7 lat zatrudnienie w hiper i supermarketach spadło od 40 do 60%. Dzisiaj pracownicy wykonują tą samą czynność, co kiedy wykonywały 2-3 osoby. Proszę Państwa, w Polsce dzisiaj mamy trzykrotnie niższe koszty osobowe do obrotów procentowo niż na Zachodzie. O czym to świadczy? To świadczy o bardzo niskich zarobkach i o bardzo dużym przepracowaniu. To są dowody. My jako Solidarność dzisiaj przed Sejmem chcieliśmy to wykrzyczeć, zainteresować parlamentarzystów, ale przede wszystkim pana marszałka, gdzie złożyliśmy dzisiaj naszą petycję i domagamy się, aby w Polsce zmieniono prawo, żeby dostrzeżono, tak jak pani poseł wspomniała, kobiety, które stanowią 72% pracowników sektora handlu, które bardzo ciężko pracują, niejednokrotnie za najniższą krajową, bo taka średnia wśród pracowników pensja to wychodzi 1800 zł, a w wielu przypadkach Są to umowy na czas określony, ale również są to umowy na niepełny wymiarze czasu pracy, a więc jak ktoś pracuje na pół etatu, to z tych 1800 naprawdę ma 900 zł brutto, a więc trudno dzisiaj jest za to wyżyć. To są warunki urągające rzeczywistości polskiej. My jesteśmy dzisiaj Europą drugiej kategorii. Jesteśmy członkiem Unii Europejskiej, ale nasze standardy są dużo gorsze niż te na Zachodzie. I to właśnie zafundowały nam przede wszystkim sieci handlowe, które swoich pracowników w krajach macierzystych na Zachodzie traktują inaczej. Traktują naprawdę no, w dużo lepszych warunkach ci pracownicy i za inne ceny, bo skoro u nas netto pracownik zarabia z tego 1800 brutto 1200, 1300 zł, to na zachodzie 1200, 1300 euro na przykład w Niemczech, gdzie niejednokrotnie mamy koszty chociażby konsumpcji prawie takie same. A więc dzisiaj chcemy o tym mówić, dzisiaj o tym mówiliśmy. Ta petycja właśnie do pana marszałka zawiera wiele postulatów, między innymi, tak jak wspomniałem, zmianę prawa legislacyjnego, które no, zmieniłoby ten los polskich kobiet. Przede wszystkim żądamy utworzenia komisji trójstronnej, czy komisji dialogu, a więc przy komisji trójstronnej, przepraszam, dialogu branżowego, który by zapoczątkowała ten dialog, bo dzisiaj nie mamy partnera na szczeblu krajowym, nie mamy pracodawców, którzy zrzeszeni są związki pracodawców w handlu, którzy dla nas, dla związku zawodowego byliby partnerami do rozmów. I to jest karygodne, bo tak naprawdę nie mamy z kim rozmawiać przy stole, dlatego my musimy wychodzić na ulicę, my musimy nasze postulaty zgłaszać no, poprzez ulicę. To jest naprawdę bardzo przykre. A pracodawcy no, nie są zainteresowani, żeby zrzeszać się, żeby z nami rozmawiać. Oni są dzisiaj zainteresowani, żeby za wszelką cenę generować zyski, zyski, które, jak państwo wiecie, są wyprowadzane na zachód, bo sieci nie płacą podatków w Polsce. To tylko 0,5% podatków jest zostawionych z obrotu w Polsce, a więc to jest naprawdę karygodne. Proszę państwa, pani poseł apelowała do pani premier o poszanowanie losu kobiet, a ja bym odpowiedział w ten sposób. Ja chyba wiem, skąd pani premier weźmie środki, które są potrzebne chociażby na te przedsięwzięcia, które w expose zostały przedstawione. Chyba z właśnie opodatkowania hipermarketów i opodatkowania banków zachodnich, bo te również nie płacą podatków. Tak jak to ma miejsce na przykład na Węgrzech, bo z innych źródeł to nie widzę. Także chętnie bym panią premier zapytał, czy to jest ta droga. Ale my się również tego domagamy. My to również w naszych postulatach przyjęliśmy, również wzmożonej kontroli kompleksowej Państwowej Inspekcji Pracy. Tutaj panie posłanki, członkinie Komisji Ochrony Pracy zadeklarowały, że podejmą działania i pomogą nam tą sytuację zmienić, jeśli chodzi o warunki pracy i kontrolę Państwowej Inspekcji Pracy, które będą bardziej wzmożone. Także to są te najważniejsze nasze postulaty. Reasumując, chcemy zwrócić uwagę na coraz to gorsze warunki pracy, płacy i na ten los pracowników. Ja jeszcze, zanim pani poseł wystąpi, chciałem prosić moje koleżanki, żeby opowiedziały, jak się pracuje, bo to są osoby, które na co dzień pracują w sklepach i w trudnych warunkach, gdzie tir trzeba rozładować w ciągu 45 minut, gdzie dzisiaj pokazywaliśmy taki wózek widłowy i paleciak na 2 metry załadowany, jak to wygląda, jak to jest niebezpieczne, jak trudno to jest wykonać, a muszą to robić również kobiety. Także liczymy również na Państwa wsparcie mediów, bo dzięki Wam jesteśmy w stanie tutaj opinię społeczną poinformować i zmienić ten los tego pracownika, który w Polsce jest wykorzystywany. Mówię to z pełną odpowiedzialnością, wykorzystywany i to jest nasze przesłanie. Dziękuję bardzo.
Chcemy mówić o kobietach nie tylko 8 marca i nie tylko wtedy, kiedy trwa Kongres Kobiet Polskich, ale chciałabym, aby ci wszyscy najmądrzejsi, którzy wtedy tak dużo dobrego mówią o tych kobietach i 8 marca i podczas Kongresu Kobiet Polskich, zainteresowały się tymi kobietami, które pracują w tych supermarketach, a które będą zaraz zabierały głos. Bo to, proszę Państwa, normalne nie jest, że kobieta ciąga palety półtonowe albo ma 45 minut na to, aby rozładować tir. Nikt normalny w cywilizowanym świecie sobie na to nie pozwoli, a my pamiętajmy, że mamy kraj taki, jaki mamy, że tej pracy generalnie nie ma, że bezrobocie jest wysokie, że jeśli ktoś się postawi, to straci pracę, tak jak tutaj koleżanka. Dlatego jeszcze raz ogromny apel do tych wszystkich, którzy mogą cokolwiek zmienić, aby rzeczywiście do tej zmiany warunków pracy i płacy w sposób konkretny i rzeczowy przyczynili się.
Dzień dobry Państwu, jestem przedstawicielem sieci JMD Biedronka w Polsce. Otóż nasza praca polega przede wszystkim na przeciążeniu nią. Jest nas za mało pracowników, jeżeli chodzi o nadmiar obowiązków, którymi dysponujemy. W chwili obecnej na jeden sklep często przypada tylko kasjer i kierownik, gdzie nieczęsto trzeba wypiec pieczywo, trzeba zająć się wykładaniem towaru, rozłożeniem palet, które przychodzą w trakcie dnia. No i niestety musi to zrobić jedna osoba. Do tego jeszcze dochodzą uwagi klientów, którzy są niestety w tym momencie niezadowoleni, bo kolejki się wydłużają. Do tego mamy taką prośbę, bo sieć Biedronka jest jedną z sieci, która ma w niedzielę jedną z najdłuższych otwartych sklepów. Wszystkie supermarkety praktycznie w tej chwili zmierzają do obcinania tych godzin. My ciągle pracujemy, mamy też rodziny, chcielibyśmy też z nimi spędzać swój czas. Jeżeli chodzi też o presję, która jest na nas wywierana, mało tego, że dochodzi nam obowiązków, które musimy wykonywać, dochodzą na nas obostrzenia firmy, tak? Typu tajemniczy klient, typu relacje z kierownikiem rejonu, straszenie naganami, które często ma odzwierciedlenie na naszych wpływ. Mało tego, niejednokrotnie mamy zmiany grafiku kilkakrotnie w ciągu tygodnia, nawet zdarza się, że kilka razy w ciągu dnia. Nie możemy planować swojego czasu pracy, swojego czasu wolnego z rodzinami, gdyż dostajemy na przykład telefon, że mamy przyjść jutro na tą i na tą godzinę, co w normalnym systemie pracy jest nie do pojęcia. Nasze dzieci, nasze rodziny też na tym cierpią. Dziękuję bardzo.
Witam serdecznie, nazywam się Justyna Chropowicz, jestem przewodniczącą Komisji Zakładowej w Lidlu. Tak jak tutaj koleżanka wspomniała, to tak naprawdę nasze problemy są podobne we wszystkich tych sieciach. Ja chcę jeszcze tylko powiedzieć, że my jako organizacja przedstawiliśmy naszemu pracodawcy paręnaście razy prośbę o to, apel, żeby zwiększył nam zatrudnienie na sklepach i na centrach dystrybucji. I tak naprawdę my jako pracownicy Lidla po części oczekujemy tylko tego, bo dzięki zwiększeniu zatrudnienia nasza większość problemów się po prostu rozwiąże samo, bo jeśli chodzi o te problemy, to głównie zostajemy po 10, po 12 godzin w pracy i nikt się nas nie pyta tak naprawdę, czy możemy zostać. Są osoby, które mają dzieci, ja akurat nie mam, ale są kobiety właśnie, które mają dzieci i one nie mogą normalnie odebrać dziecka z przedszkola, tylko muszą do kogoś dzwonić w trakcie swojej pracy, żeby po prostu prosić kogoś innego, żeby to dziecko zostało odebrane z tego przedszkola, tak? Kolejna sprawa jest taka, że nasze urlopy. Mamy już zaplanowany urlop, a okazuje się, że nie wiem, jakaś osoba zachoruje, czy coś się stanie innej koleżance i tak naprawdę zostaje nam zabrany ten urlop i musimy z powrotem wracać do pracy, tak? Czasami też jest to na telefon, jesteśmy na urlopie i za powiedzmy następnego dnia musimy już być w pracy. Więc to tak naprawdę doskwiera nam, czyli mała liczba osób zatrudnionych na sklepach i na centrum dystrybucji. Dziękuję.
Komisja Zakładowa NSZ Solidarność Dino Polska S.A. Wbrew pozorom jest to polska sieć sklepów i marketów, głównie rozwinięta w Wielkopolsce i też jesteśmy nową komisją jakby od roku. Borykamy się z takimi samymi problemami jak na innych marketach, które są z siecią zagraniczną powiązaną. Głównym naszym problemem też jest mało ilość osób zatrudnionych. U nas przelicza się etaty na obroty, co jakby nie odzwierciedla tego, co pracownik musi zrobić. Bo mimo, że na przykład sklep, który nie wypracowuje od obrotu, ale on towaru dostaje tak samo jak sklep wysokoobrotowy i oni muszą te palety rozłożyć. Mamy dostawy przeważnie 2 razy w tygodniu i to przyjeżdża po 16 o 17 palet. I dwie osoby na zmianie, jeżeli są dwie osoby na zmianie, to muszą to rozłożyć. My mamy też jakby dział mięsny, który ma codzienne dostawy mięsa i to też są ogromne ilości, które trzeba przełożyć niejednokrotnie w ciągu jednej zmiany, kilkakrotnie. Jest też tak jakby z firmy, mówi nam się regionalni, którzy przyjeżdżają na sklepy, mówi nam się pracownikom, że na wasze miejsce mamy autobus ludzi, możemy was w każdej chwili zwolnić, nie liczy się pracownik. I po prostu zastraszanie jest totalne pracowników. Pracownicy też jako związek zawodowy nie mamy wstępu do pracowników, nie wolno nam wchodzić na markety, spotykać się z pracownikami, nie mamy możliwości jakby wypełniać nawet ustawy o związkach zawodowych, bo pracodawca nam to utrudnia. Też jest duży problem mamy z pensją, która jest też najniższa krajowa. Niejednokrotnie mamy premie, które pracodawca twierdzi, że są uznaniowe, gdzie inspekcja pracy potwierdziła, że to są jednak powinny być regulaminowe. Zabiera się, możemy pracować cały miesiąc i przydarzy nam się 3 dni chorobowego i zabierana nam jest cała premia i dostajemy wtedy gołą pensję netto, najniższą krajową, nie mamy żadnych innych dodatków do pracy. Tak samo jak kierownicy czy osoby funkcyjne nie mają dodatków funkcyjnych, mimo że pracują, inne zadania wykonują niż pracownicy na marketach. Zwykły kasjer sprzedawca, bo jest odpowiedzialny za konwój, za zrobienie pieniędzy, a mimo to pracodawca nie daje funduszu na dodatki funkcyjne, które powinny być. Dziękuję.
Dzień dobry, Ewa Chełminiak, jestem przewodniczącą Komisji Zakładowej w Centrum Logistycznym firmy odzieżowej H&M. Ja może powiem ciut troszeczkę optymistyczniej, ponieważ po 7 latach współpracy nareszcie mamy dialog przez ostatnie 3 lata z pracodawcą, jeżeli chodzi o poziom związkowy. Dzięki temu udało nam się troszeczkę polepszyć warunki BHP. Tutaj muszę powiedzieć, że Właśnie zgodnie współpracując z pracodawcą. Ale zawsze musi być jakieś ale. Są to wynagrodzenia dla pracowników magazynu. Dlaczego mówię o magazynach? Ponieważ to jest taka niewidoczna strona handlu. Pracownicy w magazynie pracują tak samo ciężko, często w święta, które są sklepy, w które sklepy są pozamykane, a pracownicy magazynu pracują. Mało tego, w wielu magazynach, bo z tego co wiem, to nie tylko u nas, jest sprzedaż online, czyli handel w święta również się odbywa. Wysyłki są to tak naprawdę nie tylko na teren Polski, ale różne inne kraje, a wynagrodzenie jest na poziomie ciut wyższym aniżeli minimalna krajowa. I tu powtórzę to, co już nieraz mówiłam, zawdzięczamy to niestety, ale naszym rządzącym, ponieważ właścicieli marketów, właścicieli sieci handlowych stać jest na wyższe wynagrodzenia i oni tego nie ukrywają. Oni po prostu mówią, że nie muszą więcej płacić, ponieważ sąsiad obok płaci tyle samo. Taka jest wartość naszej pracy, na ile oni mogą sobie pozwolić, a nie ma to nic wspólnego z godną płacą. Dzisiaj, jak tutaj już panie wspominały, mamy Światowy Dzień Godnej Pracy, ale wszyscy pracujemy po to, żeby żyć, a niestety za naszą godnie wykonywaną pracę żyć godnie nie możemy. Dziękuję.
Proszę Państwa, gdyby w Polsce były normalne relacje między związkami zawodowymi, pracodawcami a stroną rządową, to z rządem nie musiałaby rozmawiać ulica. Ta demonstracja dzisiejsza i to dzisiejsze spotkanie na Wiejskiej przed parlamentem mogłoby się odbywać w ministerstwie na drodze normalnego porozumienia, ale to nie jest możliwe. Wszystko trzeba po prostu rządowi wydrzeć z gardła. Wszystko trzeba wywalczyć, żeby zwrócić na siebie uwagę. Trzeba strajkować, trzeba wychodzić, trzeba krzyczeć, trzeba się upominać. Przecież zupełnie spokojnie minister pracy mógł zaprosić przedstawicieli poszczególnych sekcji, poszczególnych związków zawodowych w sieciach na spotkanie po to, żeby dowiedzieć się, jaką związkowcy mają diagnozę, jaka jest sytuacja, przyjąć te postulaty, przekazać i rozmawiać. To jest niemożliwe. Ja powiem Państwu, co mnie w ogóle zaskoczyło, chociaż długo się tą problematyką społeczną zajmuję. W tych Państwa petycji to, że w sieciach wielkopowierzchniowych, w sklepach wzrasta i poważnym problemem robi się samozatrudnienie, czyli umowy zlecenie, umowy śmieciowe zaczynają dominować. To jest dla mnie absolutnie zaskakujące.
Tak duża skala tego problemu i to jest rzecz, której się nie powinno tolerować i akceptować i to jest na pewno zadanie dla kontrolerów Państwowej Inspekcji Pracy, ponieważ z panią poseł Mazurek dzisiaj jesteśmy w parlamencie, dlatego że było też posiedzenie Rady Ochrony Pracy. Z całą pewnością Głównego Inspektora Pracy tym problemem też zainteresujemy, zwrócimy uwagę. Tu jest też postulat prowadzenia kompleksowych kontroli w sieciach, od którego Państwowa Inspekcja Pracy odstąpiła. Druga rzecz to poza posłami Prawa i Sprawiedliwości w zasadzie nikt po tą petycję też nie wyszedł do protestujących, stąd jeszcze do apelu do strony rządowej dokładam apel też do klubów i proszę Państwa, i przekażemy tu, żeby podczas prac nad projektami ustaw, które służą rozwiązaniu problemu tej grupy pracowniczej, jak na przykład ozusowanie samozatrudnienia, żeby była ta zgodność i żeby była dobra współpraca. Tu któraś z ostatnich pań zwróciła uwagę na to, że sytuacja pracodawców i sklepów wielkopowierzchniowych jest dzisiaj bardzo dobra. To nie jest tak, że jest kryzys gospodarczy i oni balansują na granicy opłacalności. Oni po prostu nie płacą, bo nie muszą płacić, bo nie chcą płacić, tak? To jest ta sytuacja, że staliśmy się tanim rynkiem pracy i na tym wózku widłowym widziałam jeden z najsmutniejszych napisów. W naszych sklepach najtańszym towarem jest pracownik. Najtańsza jest praca. I zagraniczne firmy pozwalają sobie też, ale też mówię o krajowe, bo to nie jest tylko uroda firm zagranicznych, że daje się najniższe wynagrodzenie lub ciut więcej niż to minimalne, najniższe wynagrodzenie. Stąd mamy taką rosnącą emigrację. I dlatego zamiast pracować w Polsce, w Lidlu czy w Biedronce, wyjeżdża się na zachód, bo tam na tym samym stanowisku zupełnie inaczej się zarabia i zupełnie inaczej się żyje. Ciągle nam się wmawia w Polsce, że wydajność polskiego pracownika jest mniejsza niż w Europie, a ona rośnie i zbliżyła się do poziomu 70% wydajności pracownika, natomiast płace pozostają daleko w tyle. To naprawdę wymaga zmian.
Na pewno będą może jakieś pytania, czy Państwo będziecie prosili o wyjaśnienie, a więc służymy tutaj. Ja jeszcze na zakończenie chciałem parę cyfr przytoczyć. 40% w handlu pracowników pracuje na umowy Cywilnoprawne. Proszę Państwa, to jest karygodne. Pracodawcy, jak zapytacie, mówią, my nie zatrudniamy. To jest leasing pracowniczy. To są pracownicy najemni, zazwyczaj z agencji pracy, ale to jest aż tak duża skala. A prawie 50% pracowników pracuje na niepełnym wymiarze czasu pracy. To też jest problem, bo jak wspomniałem, wynagrodzenie jest te najniższe, niejednokrotnie do tego dostosowane, czy to jest pół etatu, czy to jest niepełny wymiar czasu pracy. I jeszcze jedna kwestia. W ubiegłym roku Instytut Medycyny Pracy w Sosnowcu zbadał 16 branż w Polsce. Okazało się, że handel jest najbardziej stresogenną branżą w Polsce, jeśli chodzi o zawody. To również jest niesamowite. Czy praca za tak niskie wynagrodzenie musi być tak poniżająca i tak stresogenna? No to zostaje Państwu, opinii społecznej pod rozwagę, dlaczego tak jest. I tutaj liczę na przede wszystkim no, Państwa wsparcie mediów, bo przez Państwa możemy dotrzeć do rządzących, do parlamentarzystów i do również pracodawców, którzy, tak jak wspomniałem, płacą tyle, ile muszą. A my jesteśmy branżą naprawdę młodą, bo po okresie demokracji gospodarczej jest to branża bardzo rozbita, w większości kobiety, które no, trudno jest zorganizować, dlatego dzisiaj byliśmy tutaj, nie wybraliśmy akurat dzisiejszy dzień, Dzień Godnej Pracy, bo nie jest to praca godna ludzkiej egzystencji, praca w handlu w XXI wieku i w Unii Europejskiej. Dziękuję bardzo.
Czy są jakieś pytania?
Jako ciekawostkę jeszcze, proszę Państwa, może na koniec powiem, że dzisiaj rozmawiałam z jednym człowiekiem, który został zatrudniony w jednym ze sklepów wielkopowierzchniowych przez firmę zewnętrzną, a nie przez ten sklep. Powiedział mi, że zarabia 8 zł na godzinę. Ja mówię, brutto, a czy wie, ile zarabia ta firma? No tak, wiem, mówią, że 16. Także można płacić, proszę Państwa, więcej. Nie rozumiemy tego, nie akceptujemy tego. Będziemy tych ludzi wspierać, ale osobiście będę wspierała kobiety, bo to, w jakich warunkach one pracują, naprawdę urąga godności osoby ludzkiej.